Ludzie narcystyczni, psychopatyczni, socjopatyczni często spełniają wiele z różnych kryteriów, różnych zaburzeń. Są na granicy psychopatii, socjopatii, borderline i makiawelizmu. Tacy ludzie postrzegają swoje ja, swoją personę urojoną, a więc z definicji kruchą i słabą, jako potencjalnie cały świat. Tacy ludzie mogą eksternalizować swoje wielkościowe ja. Po angielsku nazywa się to grandiose self, na powiedzmy jeden naród, i jeżeli w ich labilnej emocjonalności, w ich niestabilnym afekcie ich ja dojdzie do wniosku, że ja jest zagrożone, że ja powinno się bronić, to mogą w tym urojeniu, w tej iluzji pójść tak daleko, że zaatakują inny naród, że pójdą na wojnę. I wtedy dopiero wszyscy się budzimy i mówimy, jak to, Boże, gdzie ten człowiek był do tej pory? Nie myślałem, że jest taki zły. To nie chodzi o to nawet, że ten człowiek jest zły. W pewnym funkcjonalnym sensie można takie działanie i należy nawet uznać za zło. Ale w głębszym sensie ten człowiek został przez kogoś tam wybrany. Ktoś uznał, że jest charyzmatycznym przywódcą, że ma moc, że jest godny zaufania. Bo ciągle i ciągle na poziomie globalnym i mikroskopowym mylimy charyzmę, mylimy wielkościowość z prawdziwą mocą. To jest dramat współczesnego świata, jak również był to dramat jak dotąd świata w całych jego dziejach. Ale to, że taka jednostka stawia siebie w roli ofiary, zauważmy, jest kluczową kwestią i kluczowym posunięciem strategicznym w jej manewrze mentalnościowym, aby móc zrobić dalej to, co robi, aby móc pójść na wojnę, tę wojnę wywołać niby to w obronie własnej czy jakkolwiek rozumianym celu, który ma jakieś tam, znowu w cudzym słowiu, dobro za sobą, czyli ponosimy te koszty, bo przecież my, ja, nasza wielkościowość, nasze kompletnie urojone self, nie mające empatii, nie mające dostępu do moralności, do etyki, do zdolności wczucia się w cierpienie zadawane innej istocie, jest zagrożone i koniec. Cel uświęca środki. To właśnie istota makiawelizmu.
W moim odczuciu Władimir Putin przedstawia pogranicze zaburzonych osobowości, czyli gdzieś widać tam rysy i narcystyczne oczywiście, i borderline, i socjopatyczne. I rzadko kiedy dyskutuje się nad tym, jak osobowość borderline przejawia tę fazę swojego istnienia czy swojej ekspresji, jaką jest psychopatia. Pamiętajmy, że w narcyzmie i w borderline jest coś takiego jak wtórna psychopatia. I jeżeli jednostka wejdzie w ten swój psychopatyczny regres, to ktoś, kto do tej pory wydawał się mimo jakichś rysów czy zaburzeń funkcjonować w miarę poprawnie w znaczeniu zachowywania kontaktu z rzeczywistością, zdrowego rozsądku, w fazie psychopatycznej, sprowokowanej jakimś tam triggerem, może wejść właśnie w ten stan i wtedy jeszcze bardziej, jeszcze silniej nie odczuwa nie tylko empatii jako uczucia serca, ale też nawet empatii poznawczej. I nie zapominajmy, że w tym stanie wtórnej psychopatii, kompletnej iluzji urojenia, opartego na uczuciu, że mi coś zagraża, jeżeli ja czuję, że mi coś zagraża, jeżeli moja subiektywność, moje nadaktywne ciało migdałowate, które przeżyło jakieś traumy i jest w tej chwili właśnie tak zaprogramowane, a jednocześnie brakuje mi obserwatora i ja doświadczam, że coś mi zagraża, to to zagraża całemu narodowi w przypadku, gdy jestem liderem tego narodu, gdy jestem szefem tej partii, gdy jestem prezesem tej firmy. Zrobię wszystko, żeby to zagrożenie zniweczyć. Taka była narracja Hitlera. Jak pamiętamy, Hitler oparł cały swój wstęp do zbiorowego wariactwa na traktacie wersalskim, który był krzywdzący dla Niemiec, według większości Niemców taki był. I idąc tą linią dyskusji, Hitler przekonał w jakiś magiczny sposób dziesiątki tysięcy i potem miliony ludzi do tego, aby stworzyli ego zbiorowe, zbiorowe superego zawłaszczone przez narcystyczną iluzję, przez narcystyczny świat jednego dyktatora. Nawet jeśli miał wokół siebie innych narcystycznych pomocników, bo tak niewątpliwie było, to jednak wciąż Do dziś te pytania wiszą w powietrzu i wielu ludzi, dowiadując się o podstawowych zdarzeniach z okresu II wojny światowej i poprzedzających ją, pyta, jak to było możliwe. Tak to jest właśnie możliwe, kochani. I napisał o tym więcej Erich Fromm w Anatomii ludzkiej destrukcyjności. Bardzo polecam tę lekturę tym, którzy teraz pytają, jak to możliwe, bo myślę, że lektura taka i jej podobne, ogólnie historia, która jak widać kołem się toczy, powinny nas skłonić do wniosku, że nie należy mylić pozornej siły z faktyczną mocą i pozornej charyzmy z faktycznym osadzeniem w sobie. Wreszcie najwyższy czas, aby nie wybierać na rządzących ludzi zaburzonych narcystycznie. Pojawiło się nie przypadkiem tak wiele informacji na ten temat, których kiedyś nie było. Mój kanał również temu służy, aby o tym edukować. Kochani, czas, aby się ludzkość opamiętała, bo tak jak wybieramy narcyzów na swoich partnerów, czy ludzi z borderline, czy ludzi z psychopatią, tak też wybieramy ich na liderów naszych państw i wreszcie całego świata. To musi się skończyć. Najwyższy czas, byśmy wszyscy widzieli i rozumieli, jak manifestuje się narcystyczne ego, bo taki człowiek wiele lat może wydawać się tylko upojony władzą nad jednym krajem, aż w końcu kiedyś, którejś nocy przyśni mu się kompleks Dżingis-Chana i ruszy z bronią, którą ma akurat dostępną, a ta broń jest potężna. W tej chwili jest to broń atomowa. I teraz pytacie, wiele osób pytało na ostatnim live'ie, co robić, jak sobie z tym radzić, bo płaczemy. Tak, wszystkim nam się to pewnie zdarza. Nie śpimy po nocach, wiemy, co się dzieje, słuchamy wiadomości, słyszymy je nawet z pierwszej ręki, bo przecież tylu ludzi z Ukrainy teraz pojawiło się w Polsce. Co robić? Kochani, naprawdę nie mamy lepszego antidotum, oprócz oczywiście takiej pomocy, jaką możesz, to taką udziel, ale udziel ją w poczuciu mocy, w poczuciu pewności, że ty generujesz spokój, pokój, wolność. Jeżeli ty będziesz chodzącą wibracją tych wartości, to robisz zapis w polu wiedzącym ludzkości, być może nawet w polu wiedzącym Słowian. I w ten sposób pomagasz również naszym braciom i siostrom z Ukrainy.
W ten sposób przezwyciężasz tę paranoję, tę straszną iluzję narcystycznej osobowości, której wydaje się, że w imię tego, że sama czuje się ofiarą, może niszczyć, może atakować. I przy okazji wróć jeszcze raz do moich nagrań o poczuciu ofiary, o ofierze i ofiarnictwie w kulturze. O tym często też mówię, że ofiara to tak naprawdę najgorsza możliwa mentalność, dlatego że ona bezpośrednio staje się pretekstem do zbrodni w białych rękawiczkach, przynajmniej w białych przed samym sobą. Niemal każdy zbrodniarz czuje się upoważniony do robienia tego, co robi, nawet jeśli jest to gwałt dokonany na dziecku, czy gwałt dokonany na narodzie. Zbrodniarz będzie czuł się sprowokowany, będzie się czuł przyparty do muru i zagrożony. Dlatego bierzmy, kochani, odpowiedzialność jak najszybciej za nasze wszystkie, dosłownie wszystkie wibracje, intencje, myśli, słowa i czyny. I tutaj, będąc w tym miejscu, w sercu, możemy dopiero powiedzieć: wiem, co wybieram, jestem tą energią, tą wibracją, która nie ma nic wspólnego z agresją, z przemocą. A jeżeli widzisz, że jest w tobie jakaś agresja, jakaś przemoc, to wiedz, że zgodnie z teorią Ericha Fromma i także innych badaczy, takich jak chociażby Zimbardo, który zrobił słynny eksperyment, poszukując granic ludzkiego okrucieństwa, udowodnili, że człowiek, który nie ma obserwatora, który nie jest samosterowny w 100%, nie chce brać odpowiedzialności za własne czyny, posuwa się do działań okrutnych. Króciutko przypomnę, studenci i ochotnicy mieli razić prądem ludzi, którzy byli za szybą i ich nie widzieli. Ci ludzie udawali wprawdzie swój ból, bo byli również zaangażowanymi w eksperyment ochotnikami, ale ci, którzy ich razili, nie wiedzieli, że eskalacja bólu nie jest prawdziwa i słysząc niewiarygodnie silne krzyki, widząc przerażenie na twarzach swych ofiar, na życzenie eksperymentatora przykręcali pokrętło z woltażem i razili prądem jeszcze mocniej. Dlaczego? Dlatego, że była tu Delegowana odpowiedzialność. Ktoś inny za to brał odpowiedzialność według nich i dzięki temu, że mogli tę odpowiedzialność scedować, niejako pozbyć się tego niewygodnego dla nich ciężaru, uważali, że nic się nie dzieje, że mogą sobie na to pozwolić. Tutaj było wiele rozważań cynicznych dosyć, nad pretekstem, jakim jest badanie, do tego, aby ludzie chcieli wyładowywać swój ukryty w cieniu sadyzm, gniew i agresję. I również można to brać pod uwagę, ale myślę, że głównym czynnikiem jednak w tym badaniu było scedowanie odpowiedzialności. Dlatego tak mocno podkreślam, że musimy brać w tu i teraz zawsze totalną odpowiedzialność za swoje wszystkie myśli, słowa, czyny. I drugi eksperyment Zimbardo polegał na tym, że część ochotników, wylosowanych zresztą, była więźniami, część była pilnującymi ich strażnikami i tam eskalacja przemocy osiągnęła już taką kulminację, że wręcz zanegowano zasadność samego eksperymentu i profesor Zimbardo miał duże problemy, ponieważ strażnicy przekraczali kompetencje swojej roli, wczuwali się w nią za mocno, nadużywali swojej władzy i więźniowie, którzy przecież de facto nic złego nie zrobili, o czym każdy wiedział, a nawet gdyby zrobili, to i tak przysługiwałyby im prawa humanitarne, byli poniżani, bici, wręcz torturowani. Także warto to mieć na uwadze, bo takie też są wnioski z anatomii ludzkiej destrukcyjności Ericha Fromma, że Hitler może był jeden, Stalin również był jeden, Putin pewnie też jest jeden, choć <laughs> słyszałam pogłoskę, że ma sobowtóra. Tacy ludzie wydają się być anomalią, wyjątkiem we wszechświecie, ale tak nie jest. Tak nie jest w mojej książce, również idę w tę stronę, dowodząc, że nawet co trzecia osoba spotkana na ulicy może mieć zaburzenie narcystyczne osobowości, a już na pewno co piąta. I że tak jak Erich Fromm, w związku z tym, tym sadystą potencjalnym, tym dyktatorem może być równie dobrze pan, którego widujesz regularnie na poczcie, albo kontroler biletów, albo ktokolwiek, kogo mijasz na ulicy. Wystarczy, że dostanie władzę. Mówi się o tym, że jeśli dasz komuś 5 minut władzy, to on często jej nadużyje. Tak właśnie zachowują się niejednokrotnie pracownicy najniższego szczebla, że kiedy mogą na przykład nie wpuścić nas pod byle pretekstem do jakiegoś miejsca, to tego nie robią po to, aby poczuć, że mają władzę. Więc, kochani, najwyższy czas, abyśmy my byli wibracją, którą chcemy w świecie osiągnąć, abyśmy my W swoim sercu tworzyli nawet wizję, obraz wolnej Ukrainy, wycofania się wojsk Putina, uśmierzenia jego bólu, zaleczenia jego narcystycznej rany. Nie wiem, co sobie możecie w tym zakresie wyobrazić, ale wiem na pewno, że taka kreacja też jest ważna. I dziękuję Wam, bo wiem, że wielu z Was już teraz pomaga tym ludziom, którzy uciekają z tego strasznego miejsca, którym stał się ich dom. Dziękuję, bo moi znajomi pomagają, wielu ludzi pomaga. Ja też myślę, że będę mogła pomóc ofiarom w zakresie leczenia ich traumy, w zakresie pracy z tą traumą. Jeżeli znajdę kogoś, kto zechce tłumaczyć na ukraiński, bardzo chętnie stworzę taką grupę na Facebooku czy gdziekolwiek indziej, żeby ci ludzie nie musieli dźwigać tego ciężaru wizji zapadającego się dachu nad ich głowami. Dziękuję, że kreujecie. Dziękuję, że zostajecie w pokoju. Pamiętajcie, że nienawiść i lęk przyciągają to, do czego je wysyłamy. Nie kreujmy nienawiści ani lęku. Kreujmy współczucie do całej tej sytuacji, włącznie ze współczuciem do pana Putina, który prawdopodobnie nie wie, co czyni i który nie ma poczucia ja, nie wie, co to etyka, nie wie, jak to jest poczuć się drugą osobą i który prawdopodobnie w swoim mniemaniu czuje się ofiarą. Zrezygnujmy z bycia ofiarą, z tożsamości ofiary i jednocześnie pomagajmy tym, którzy mają status ofiar w tej chwili, bo tożsamość ofiary i status ofiary to zupełnie dwie różne rzeczy. Dziękuję i do zobaczenia.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!